Dawno nie było czegoś na kanale, więc nagrywam, ale teraz z Robloxa. Wiem, że dziwne filmiki pojawiają raz z Minecraft, raz z Robloxa, ale chyba YouTube mi wyłączył komentarze, czy mi się wydaje. No. Dobra, zaraz zobaczymy. To najwyżej sprawdzimy, jak nie będzie na komentarzy, to będę was zapraszał na mój nowy kanał, ale to zaraz. Ogólnie to będą pety nawet do rozdania, bo gram właśnie w Bubblegum Simulator. Chwilkę, tylko wezmę sobie mój team. No oczywiście mam. Możecie mi dać jakieś pety, bo nie jestem za to. Znaczy w sumie jestem dobry, bo mam nawet ten świat i nie mam żadnej legendy mocnej. Mam Lucky Friendla ze spina dropniętego, więc spoczko. Właśnie już sobie odebrałem, nie mogłem tego nagrać, bo coś mi się zepsuło z kamerką, ale już działa chyba wszystko, więc lecimy na normalny land i to będzie taki odcinek w sumie z zdobywaniu map, bo na Rainbow Landzie mam mało map. Oczywiście gram na prywatnym serwerze, żeby nie było. O nie, nie widać tego, dobra, nieważne. Ale gram na prywatnym serwerze, mogę sobie napisać tutaj. O, gram na prywatnym serwerze. <laughs> Nie wiem, jak wam to pokazać, bo nie widać. O, tutaj patrzcie, tylko ja jestem, jedna osoba. O nie, nie, dobra, jestem. Zobaczmy, co było w pierwszym sklepie. Jakie tanie ceny. Łe, bym mógł wszystkie gumy kupić. I oczywiście ja teraz mam gumę popcornową. Chwila, setting. O, taka gumka. Możemy sobie gemsy odebrać. Znaczy coiny to już nie wiem, na co zbierać, bo w sumie chyba tylko na gumy i na plecaki. Zazwyczaj bym teraz potrzebował na plecak, bo pewnie kolejna mapa będzie bardzo wysoko i nie będę mógł do niej doskoczyć, więc zbieram sobie na plecak nowy. I teraz sobie odbieramy gemy. Ale jak odbiorę gemy, to chyba nie będę mógł kupić kolejnej magmy. Kolejnej tych, wiecie tego, co jest, mogę odebrać. O, dobra, jest. 42 tęczy, może będzie opening tęczy pod wieczór, ale to będzie musiał być bardzo długi odcinek. Chcecie bardzo długi odcinek, napiszcie w komentarzach. Tylko beka będzie, jeśli nie będzie można było pisać w komentarzach. YouTube jak mi zablokuje komentarze. Będzie lipa. Mega lipa. Dobra. Już mniejsze. Ale nie, pójdźmy jeszcze sobie wyekspićmy tego Lucky Friendla. I oczywiście sobie go wyekspiłem na kupowaniu potek.
Dobra, ekspimy sobie go. Idziemy tutaj, XX dostał jakieś punkty Lucky Friend. 11 ma level nadal. Ile mu brakuje do 12? Pet, bardzo dużo mu brakuje. No, 4000, nawet nie sprawdzam, ile on daje. 10 tysięcy klejnotów. Daje nam jeszcze 1 400 000 tęczy. Znaczy 1416 tęczy.66, a nie wiem, jak to liczyć. 11 297 coinów i 4463 gumy, więc spoko, pompuję gumę po prawie 30 tysięcy. Dużo mu bardzo brakuje, więc nie będę mu wbijał. No i co, jeszcze muszę otworzyć jakieś skrzynki, ale zaraz zobaczę, czy mogę kupić. Dobra, otwórzmy jakąś skrzynkę. Pójdźmy do na przykład Toylandu. Otwórzmy sobie tam skrzynki. Bo potrzebuję troszkę jeszcze tęczy, żeby kupić sobie potkę na lepszy level Lucky Friendla. Już tych Toylandów nie zbieram, ani Candylandów, ani Atlantiku, ani Wormenchu, ani Rainbow Landu, bo tylko zbieram z najlepszej mapy, czyli z Overwolf, czy coś takiego to się nazywa. Co się nazywa Magmy, ten świat, ale nie wiem, jak on się nazywa naprawdę. Dobra, tutaj odebrałem skrzynkę? Tak. Chyba wszędzie odebrałem. Jeszcze w czwartej mapie sprawdzę. Sorry, nie zapatrzyłem się trochę. Dobra, możemy iść. Idziemy w pierwszą mapę. Chcecie odcinki z Pet Simulator? Jeśli będzie pod tym filmem dwa lajki, to chcecie, że z Pet Simulator, chcecie z Pet Simulator? Ja już wchodzę do... Muszę iść do popotki jeszcze jedną. Expimy Lucky Frienda na 15 level? Dawajcie, dobra. Idziemy do Rainbow Landu. Jeśli chcecie, żebym zatańczył... Nie, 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 nie będę tego mówił. Nie, w Rainbow Landzie mam tylko jedną. Łe, wi, łe, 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 łe.
Uj. Mamy tylko jeden świat. Znaczy jedną skrzynkę. Zapomniałem, przecież tu nie odblokowałem. Możemy to dzisiaj odblokować jeszcze te dwa landy, choć one są bardzo wysoko. Raczej byśmy nie zdobyli ich, ale w Rainbow Landzie to nie trzeba. To, choć nie przydałoby się, ale dobra. Idziemy do Candylandu. Jeszcze, nie, poza odcinkiem sobie już na XP tego na 15 będę nagram taki screenshotcik mały. Nagram mojego screenshota. Mały, krótki bardzo filmik z tego, jak UXP na 15 level, ale to chwila. Zbierzmy jeszcze stąd tylko i sobie kupmy tyle. Dobra, Lucky Friend to na razie moja najlepsza legenda. Jeśli chcecie mi dać jakieś petki, bo w sumie potrzebne by mi były więcej Lucky tych Friendów, to zapraszam na trade'a. Możecie do mnie napisać na tym. O, dobra, już tutaj. Możecie do mnie napisać w komentarzach, jeśli nie będzie w komentarzu, to będzie beka, ale nie wiem, gdzie możecie do mnie napisać na... Kurde. Może jeszcze swojego linka jeszcze swojego linka może podam do Messengera albo... O, do Discorda, dobra. Tutaj będziecie mieli mój Discord. Albo dobra. No, na następnym odcinku wam podam mój Discord. Albo nie, dobra. Podam wam już tu. Tu. Chwila, gdzie to się wchodziło? Sorry, nie ogarniam trochę Discorda. O. Tu. O. Tu jest koronawirus RM, tylko że tego nie widać. Nie wiem, jak powiększyć mój profil. Kurde, nie umiem powiększyć swojego profilu. Chwilka. Tu. O, to jest mój kod. 7728. Koronawirus macie tu RM. Koronawirus RM. Macie tutaj koronawirus. Wiem, że koronawirus. Ale to tylko dlatego, że chciałem sobie zrobić taki nick. Chwilka. Coś mi tu wyskoczyło? Tak. Dobra, idziemy już na ten. Pokazywałem wam, nie wiem, czy to będzie widać. No więc widzieliście mój kod i mój nick. Chyba mój kod to 77.
7728. Więc wbijajcie na mojego Discorda, możecie do mnie napisać. Więc teraz to chyba sobie jeszcze ulepszymy Lucky Frienda. W sumie niezapowiedziany odcinek, nie wiem, co ja miałem to robić, ale no, możecie do mnie napisać na Discordzie jakieś pomysły. Ja oczywiście będę odpisywał do widzów. Idziemy sobie do eventu, ulepszymy sobie tylko raz Lucky Friendla i to już będzie koniec tego odcinka, prawie 10 minut. Spoko, a mogę już spinować, oby był mógł spinować. Nie, za 8 godzin dopiero, dobra, aby był fajny spin na odcinku, dobra. Więc tu idziemy, Event Shop. Kupujemy miksturkę. Potion, level 1, USA, Lucky Friend. I mamy już Lucky Frienda na 12 levelu, więc to będzie koniec tego odcinka, 10 minut i 30 minut. No, więc do zobaczenia, na razie i eluwina! Eluwina!